Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się papryką. Pokażę Wam, jak obrywać liście, pędy boczne, do którego miejsca je obrywać. Pokażę również, co robić z takimi kwiatkami, ponieważ one się już nie zawiążą. Także zaczynamy. Papryka, podobnie jak pomidor, z kącików liści wypuszcza wilki. Je trzeba pousuwać. Tak samo należy usunąć liście przed to pierwsze duże rozgałęzienie, z którego wyrastają nam już papryczki. To już jest papryka zawiązana. Ja generalnie co roku w tym miejscu usuwałem zawiązki kwiatowe, żeby nasz krzaczek był bardziej wzmocniony, ale w tym roku jest to dość, dość specyficzny teraz i tego nie robię. Jak widać, że tutaj już są dwie papryki z pierwszego rozgałęzienia. Tutaj są kolejne już powiązane. I tutaj tak samo. Ale tak, najpierw od odrywania. Obrywamy wszystko. I wilki, i liście. O. Tak. Te listki już zostawimy, ale wyrwiemy te dziczki. I gotowe. Jeden krzaczek mam zrobiony. Tutaj będzie dość sztywna łodyżka, żeby nam całą paprykę utrzymało. Robimy to po to, żeby zachować dobrą cyrkulację powietrza pod paprykami. Papryk nie musimy zapylać jak pomidorów, ponieważ one same się zapylą. Widać, że lekko wiatr przewiewa w tunelu. Te liście się same bujają. No i co? I to samo robimy z tym pędem. Z tą, o, tak. Tu rwiemy. Kawałek przed samą, przed pierwszym rozgałęzieniem. Już nie obrywamy liści, zostawiamy je. Tylko obrywamy same wilki. Jak jesteśmy tutaj, no to tu wam od razu pokażę, bo ten kwiatek się nie zawiąże. Tylko od razu też usuwamy. Teraz tutaj Papryka jest ładna, sztywna, ładnie stoi. O, tak, tutaj jeszcze tego. Usuniemy tego wilka, a tego też, bo on też tak brzydko rośnie. Teraz tutaj. O, te wilki wszystkie usuwamy. Tu nawet jeden kwiatek spadł, ale to nic, się zdarza. Tak, tu jeszcze jest w środku. Ogólnie robimy to po to, żeby poprawić cyrkulację powietrza. O, tu jeszcze jest zakwitła. Także może być dużo tych papryk w, w tym roku na tym, na tych krzaczkach, no ale musimy pamiętać o tych zabiegach pielęgnacyjnych. Tu mamy kolejną, też obrywamy od samej ziemi. Tak. O, kwiatek spadł, to się nie ma co przejmować, ponieważ ten rok jest taki nie za specjalny. Się zdarza, no ale jest zapylona. Papryczka, są małe. Tu malutka taka rośnie ze środka. Tak więc jest dobrze. I teraz tak. Takie obrywanie wykonujemy wyłącznie w tunelach foliowych. Na świeżym powietrzu, jak papryka rośnie, zostawiamy te wilki. Niech one sobie rosną. Nie obrywamy ich, bo to nie jest potrzebne. Można wtedy prowadzić sobie papryki na więcej pędów, tylko trzeba je wiązać. Takie jak mamy tutaj papryczki. Obrywamy do pierwszego rozgałęzienia. I tutaj zrobi się nam taka kopułka fajna. Ona będzie sobie tak rosła. Rozwijała się, o, tak jak tutaj widać. Jest jedna, druga, trzecia, czwarta. Także z każdego tego rozgałęzienia pojawiają się nowe papryczki. Co najważniejsze, są zapylone. I teraz tak. Papryka w przeciwieństwie do pomidora lubi mieć ciepło i w dzień, i w nocy. Najlepszą pogodą dla nich to jest, jeżeli jest około do trzydziestu stopni w dzień, no i nie spada temperatura poniżej piętnastu stopni w nocy. Teraz tak, jeszcze co Wam powiem, to podlewanie. Trzeba je podlewać dość często, żeby miały wilgotną glebę, ale też trzeba, tak samo jak w przypadku pomidorów, zagwarantować im odpowiednią wentylację i przewiew. A więc jeśli Jeśli chcecie mieć dobre plony, możecie zastosować się do moich porad. Ta łodyżka sama w sobie będzie na tyle sztywna, że nie będzie wymagało pomidorów, papryk ani podwiązywanie. No i to tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli jesteś zainteresowany tą tematyką, to obejrzyj pozostałe filmy na kanale. No i to wszystko. Na razie, cześć.